Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Link do sklepu znajduje się w opisie pod filmem oraz znajduje się tam kod rabatowy w wysokości dziesięć procent. Kod brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ten kod po prostu wpisujecie w podsumowaniu zakupów i wtedy Wam się odejmuje dziesięć procent od kwoty, którą bez tego kodu byście musieli uiścić. Także zapraszam do tego sklepu oraz zachęcam do czytania opisu pod filmem. Znajdują się tam linki, odnośniki do właśnie mm, kanałów, które też polecam, ale również link do mojego Allegro, link do sklepu s numizmatyka kropka p l. Także zapraszam do czytania. Dobra, moi drodzy, dzisiaj dwa grosze z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego i jak zawsze przejdziemy sobie do danych dla tej monety. A więc waga jest to dwa gramy, średnica siedemnaście przecinek sześć milimetra. Moneta jest wykonana z brązu, randbok, obrzeże gładkie, stempel zwykły, moneta obiegowa. Projektantem monety awersu i rewersu był pan Wojciech Jastrzębowski, a nakład owej dwugroszówki jest to pięć milionów osiemset tysięcy sztuk. Jest to najniższy nakład, jeśli chodzi o dwugroszówkę. Opiszmy sobie awers. W centralnym punkcie umieszczono godło stylizowanego orła w koronie. Powyżej mamy rok bicia. W otoku mamy Rzeczpospolita Polska. Dwa przerywniki w, dwa przerywniki w formie rombów. Literka W J, czyli inicjały projektanta Wojciecha Jastrzębowskiego. W łapie znajduje się znak mennicy warszawskiej, herb Kościesza. Ech. Teraz przejdziemy sobie do rewersu. Tutaj, jak widzimy, mamy cyfrę dwa, nazwę nominału, grosze oraz dwa ozdobniki w formie roślinnej. Także, moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do Allegro. Zobaczymy, jak tego dużo jest. I oczywiście wszystkie będą na kup teraz, bez licytacji.
Mamy od najwyższej, kup teraz. No i oczywiście te tutaj dwie pozycje są to pozycje z Allegro lokalnie. No i tutaj mamy propozycję za dwa i pół tysiąca złotych M S sześćdziesiąt pięć R D. Jak najbardziej ta cena jest realna, aczkolwiek jak przejdę już do uzupełnienia właśnie dwugroszowych w kolorze czerwonym, a będzie jeszcze dostępna, pewnie się, pewnie się odezwę do tego sprzedającego, ponegocjować może cenę. dwa sto pięćdziesiąt za M S A sześćdziesiąt sześć R B Top Pop. Cena też ogólnie można powiedzieć jest realna do uzyskania, ale lepiej jakby to było właśnie w licytacji, bo ludzie jednak mają ten pierwiastek w sobie hazardzisty i ryzykanta. Uda się, nie uda się wylicytować, trudno, ale tak na kup teraz to tak trochę mm, słabo. No i przechodzimy do egzemplarzy okołomenniczych w stanach drugich, w stanach trzecich. No i pięćset dziewięćdziesiąt złotych. I moi drodzy, obejrzałem sobie już tą monetę. Jak najbardziej jest realna ta cena również. Tylko że no, kup teraz. No szkoda, że tak dużo sprzedawców tylko i wyłącznie ustawia to na kup teraz. Więc tą monetę, którą ja wam pokazuję, to moją. Ona realnie jest w kwocie właśnie w przedziale cenowym pięćset sześćset złotych. Następnie mamy trzysta dziewięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia dziewięć. No, do tej pozycji można powiedzieć, że to są monety okołomennicze i w dobrym stanie. Ta też no, jeszcze najgorzej nie wygląda, ale jak widzicie, no już sto czterdzieści dziewięć złotych jest to naprawdę dużo pieniędzy za monetę obiegową. No i już takie bardzo słabe stany. sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, jaka jest najtańsza moneta. Hmm. Tu pokazuje dwadzieścia dziewięć, ale to już jest okrutnie zniszczone. Dobra, nie będziemy się rozdrabniać. Bądź nie bądź ta moneta w stanie naprawdę e, bardzo dobrym. No, do tanich nie należy. A jeśli chodzi o grading, to, to już naprawdę e, przekracza wyobraźnię. Dzisiaj będą trzy pozycje, wszystkie w gradingu i w trzech różnych kolorach.
Dlaczego nie ma nieogradowanej? Otóż, że było parę sztuk, dość dawno sprzedane, więc yy, no mniej więcej ta cena oscyluje właśnie tego stanu minus jeden, jeden, między właśnie te pięćset złotych a osiemset, więc yy, no jeszcze kolor, no moi drodzy, wielu sprzedawców na przykład nie napisze Wam, że moneta jest koloru brązowego. No czerwony od razu się rzuca w oczy, a sprzedając luzem naprawdę praktycznie wszyscy nie piszą koloru, licząc na to, że ktoś tak czy tak to kupi. Co moim zdaniem jest troszeczkę nie fair ze strony sprzedających, no bo chciałbym wiedzieć, tak, jeśli zdjęcie nie oddaje tak naprawdę tego koloru, no to ciężko określić też wartość takiej monety, nie? Więc moi drodzy, przejdziemy sobie teraz do One Bit. Zacznę od koloru brązowego. Od razu tutaj zaznaczę, że była to najdrożej sprzedana pozycja. Było, była to moneta przez długi czas jako top pop, jako jedyna z taką notą. No i kolor to był R B. A zaczniemy od brown. I teraz, moi drodzy, jak Wam się wyświetla, dwa grosze z trzydziestego piątego roku, N G C M S sześćdziesiąt siedem plus B N, Max Nota, Top Pop, tylko jedyna z M S M sześćdziesiąt siedem. Naprawdę przepiękny egzemplarz. Cena wywoławcza dla tej monety było to dwa tysiące, a moneta sprzedała się za pięć tysięcy dziewięćset złotych w kolorze brązowym. Gigantyczne pieniądze. No i teraz y, moneta w kolorze red brown, czyli R B, jak Wam się wyświetla, dwa grosze, trzydziesty piąty, N G C M S sześćdziesiąt sześć R B. Cena wywoławcza za ten egzemplarz, moi drodzy, było to osiemset złotych. I od razu zaznaczam, że moneta sprzedała się w dwa tysiące osiemnastym roku i uzyskała kwotę dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć złotych. Naprawdę grubo, ale no to był taki jeden strzał. Ta moneta nie przekracza kwoty yy, no, siedmiu tysięcy. Nie wiem, dlaczego ta akurat moneta sprzedała się za tyle, no ale no ktoś ją kupił. I teraz ostatnia, dwa grosze, trzydziesty piąty rok, N G C M S sześćdziesiąt sześć R D. Piszę dopisek max, choć nie wiem, czy to jest max.
Ale dobra, niech będzie, że max. Bo tego nie sprawdzałem. Cena wywoławcza dla tej pięcio, yy, dwugroszówki była pięćset złotych, a moneta sprzedała się za sześć tysięcy dziewięćset złotych. Także naprawdę sporo, sporo pieniędzy. Dobra, moi drodzy, będzie to na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do tej subskrypcji. A obecnym moim subskrybentom bardzo dziękuję za Wasze subskrypcje, za Wasze komentarze, za łapki pod filmami. Także chciałem podziękować moim pięciu wspierającym. I jest to na tyle. Także dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.